No to teraz się dowiecie, jak wygląda proces Justyny Łubień. Jeśli chodzi o proces sprzedaży, ja się z chęcią przysłucham i wy wyciągajcie z tego jak najwięcej. Ja mam nadzieję, że macie tą karteczkę i ołówek. Justyna wam powie, jak sprzedaje, a wy sobie to modelujcie, bo to jest naprawdę ważne.
Dobra, idźmy dalej. Czyli są takie cztery elementy, które są dla mnie super mega ważne przy tym, jak ja sprzedaję. I jak w ogóle powoduje, że klient do mnie trafia, to jest raz, a dwa, że w ogóle chce mi zaufać i chce mi zapłacić później. Czyli pierwsze co, czyli relacja. Relacja jest tutaj najważniejsza. Czyli to,
Ktoś już o tym dopowiedział też, że ta relacja jest mega istotna.
tak. Ogólnie to jest tak u mnie, że ja staram się jak najwięcej komunikować do mojej społeczności, czyli społeczność, która mnie obserwuje, dostaje ode mnie porady, dostaje ode mnie know-how, czyli to, w jaki sposób na przykład można się przygotować do sesji zdjęciowej, prawda? Dostają informacje pod tytułem, jak to w ogóle wygląda, czyli oni tutaj przez tą całą relację, którą ja do nich komunikuję, ja się odwdzięczam im w postaci komentarzy, oni odpowiadają mi komentarzami, ja cały czas z nimi staram się mieć tą taką relację aktywną, czyli jeżeli ktoś u mnie pyta o coś, to nie ma tak, że zostawiam to, o, jestem wielce ja i <laughs> nie odpowiem na pytanie, bo na wszystkie pytania, na wszystkie komentarze, nawet na lajki odpowiadam i zaczepiam, więc taka relacja z moim klientem, którego szanuję i który wiem, że czeka na coś więcej ode mnie, jest mega ważna. No,
Ja tylko dodam, mega istotne w tej relacji w ogóle nawiązywania w ogóle z klientem u Justyny, z tego co ja wiem, bo jakby też w tym trochę funkcjonuje, jest to, że ten klient przychodzi i on naprawdę chce to zrobić u niej, że to nie jest relacja, która jest udawana, taka na zasadzie, słuchajcie, ja robię zdjęcia, jest fajnie i w ogóle to zróbcie u mnie zdjęcia.
tak.
Nie, to jest relacja, która naprawdę funkcjonuje, która buduje później jakieś zaufanie, bo ci ludzie tutaj przychodzą na konsultacje, ja czasami jak nie zdążę wyjść z kuchni naszej studyjnej, po prostu to siedzę przez godzinę, na zasadzie słuchając po prostu wszystkich tych elementów, które się tam dzieją i tam ludzie naprawdę zaczynają płakać i odkrywają, że coś mogą ze sobą zrobić. Justyna robi piękne sesje Odkryj siebie i to jakby jest jej tym głównym motywem i ta relacja tutaj naprawdę powoduje, że oni chcą zaufać tej osobie. Poza tym przyjeżdżają tutaj ludzie, którzy mówią, że o Jezus Maria, jesteś pierwszym fotografem akurat, na którego trafiłam, który próbuje nie zrobić mi zdjęcia, tylko próbuje wydobyć ze mnie coś więcej niż na tych zdjęciach tylko pokazuje inna część innych ludzi, którzy gdzieś tam trafili. I to jest akurat piękny atut, który warto byłoby wrzucić. Natomiast wartość tutaj myślę,
Jeśli chodzi o dawanie wartości, no to to jest to, co powiedziałam, czyli wrzucanie filmów, wrzucanie relacji na Instagramie, prawda, które wyjaśniają cały proces tego, co się dzieje w trakcie sesji. To powoduje też, że ludzie nabierają do nas takiego zaufania, takiego, czują się tacy bezpieczni i zaopiekowani, bo ja im pokazuję to, co robię, jak to wygląda, z czym to się je, że tak powiem, czego się mogą spodziewać, czego się mają nie spodziewać. Robię im na przykład relacje z tego, jak moje klientki są przygotowywane i zmuszam moje wizażystki do tego, żeby robiły mi taki program live, w jaki sposób się malować. To jest później publikowane, dziewczyny mają z tego wartość. Więc one cały czas coś ode mnie biorą, a ja im cały czas coś daję. Zaciekawiam, pokazuję produkt, No ale wiecie, to wszystko ma im pomóc w jakiś sposób zrozumieć, czym jest ta usługa, którą ja robię, że to nie jest tylko i wyłącznie sesja zdjęciowa. Dlaczego nie jest to wyłącznie sesja zdjęciowa? Ja robię sesje takie transformacyjne, więc ja tutaj przede wszystkim nawołuję do tego, że mogę im dać zmianę, mogę im dać coś, no, czego same być może nie potrafią osiągnąć poprzez, nie wiem, po prostu pomalowanie się, prawda, i popatrzenie w lustro, nie?
Tutaj przede wszystkim jest dawanie wartości pod tytułem ja nie sprzedaję zdjęć, ja sprzedaję Ci Twoją zmianę, Twoje samopoczucie, to, że później w tym make-upie po sesji dziewczyny idą po prostu na imprezy, znajdują mężów życia i to nie jest żart.
Tak. Tak. To nie jest żart.
Naprawdę ludzie wychodzą stąd, czasami dostają po prostu opcję zaręczyn, ślubów, innych dziwnych rzeczy, mamy takie, Boże, co się stało i to my.
<laughs> Tak. Zmieniamy energię.
I pomagamy tak naprawdę w zmianie, czyli sam produkt w sobie nie jest produktem, bo zdjęcia, jak wiecie, robi masę ludzi i masę ludzi robi zdjęcie po prostu, żeby zrobić zdjęcie i to zdjęcie wycenia i tyle. I tu się kończy jakby forma. Natomiast jak znajdziecie w swojej fotografii coś, co będzie można złapać na zasadzie dobrej wartości,
Tak, co jeszcze daje wasza fotografia temu klientowi, prawda? To jest bardzo ważne.